Proszę bardzo. Wszystkie piękne panie. Caritas, ono brzmi bardzo pięknie, bo to oznacza miłość, ale jednocześnie ja bym powiedział, że podkreślam, jest jeszcze jedno pojęcie, które się nazywa agape. A agape to już jest miłość bezinteresowna, czyli to już jest prawdziwe miłosierdzie, które pochyla się nad biedą człowieka, nad konkretnym człowiekiem po to, żeby go wyzwolić i żeby go wychować wdzięcznie i wobec Pana Boga, i wobec ludzi.
Jesteśmy w miejscu, które z całą pewnością będzie służyć zarówno pracownikom, jak i beneficjentom. I będziemy właśnie poprzez takie budowle, będziemy mogli lepiej nieść tę pomoc. Myślę, że właśnie ta nasza praca, która trwa, która, która trwała właśnie w pandemii, która trwa obecnie też na granicy polsko-białoruskiej, o tym się nie mówi, ale przede wszystkim praca na rzecz pomocy Ukrainie i uchodźcom ukraińskim w Polsce jest bardzo mocno widoczna. I nawet ci, którzy uderzają w Kościół, czy szukają pretekstu do tego, żeby uderzyć w Kościół, oni naprawdę dwa razy się zastanowią, bo tutaj tą tarczą jest właśnie Caritas. Już mnie nikt nie pyta, a jeszcze rok temu, półtora, zdarzało się to, co robi Kościół w danej sytuacji, bo ludzie po prostu to widzą. Caritas jest tym ramieniem miłosiernym Kościoła w Polsce.
Księże dyrektorze, księdza arcybiskupa. Ja zapraszam tutaj Geniusza, chodź z tej strony.
To chodźmy.
Chodź tutaj.
Ja uwaga.
I mamy to.
Raz, dwa, trzy, cztery.
No, tak. Dwa. I...
Raz.
Jest! Brawo, dziękujemy bardzo.
Dobra.
I zapraszamy do poświęcenia.
Oddajemy w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
O, cały świat tutaj jest.
Tak, i to jest właśnie ten Caritas bez granic. Są kontynenty, ale nie ma w środku zarysowanych granic. Przy robieniu jakichkolwiek projektów potrzebne jest i miejsce, a przede wszystkim pracownicy, żeby mieli godne, dobre i profesjonalne warunki do tego, żeby realizować projekty, o które zabiegamy, wnioskujemy czy aplikujemy. Więc to miejsce ma ku temu służyć. Obecnie już tutaj od tygodnia jesteśmy. Widzimy bardzo duży skok, jeżeli chodzi o, o takie szybkie działania, szyb, szybkie podejmowane decyzje w, w realizacji tych projektów. Bardzo to ułatwia nam pracę, a przede wszystkim szanujemy w ten sposób również i fundusze, które, które są zaoszczędzone dzięki temu, że jest centralizacja w jednym miejscu.
Przyznam się, że pierwszy raz tutaj jestem i jestem zdumiony. To się nie dziwię, że ksiądz dyrektor Marcin już wcześniej odkrył.
Gratuluję. Muszę parę informacji jeszcze dać.
Ja tutaj zaraz zapalę wszystkie światła. Tutaj prosimy bardzo i zapraszamy pracowników księża arcybiskupie. To jest centrum, tutaj zapraszamy, to jest centrum e, wsparcia międzynarodowego i panie, które pracują. To też jest dla e, tych, którzy nam dają możliwość realizacji projektów, to też no, tworzy taki pakiet zaufania, że, że większość pieniędzy przeznaczamy na, na działania projektowe niż na te związane z utrzymaniem budynków.
Panią nie widać, panią Sylwię nie widać. Pana w super niebieskich okularach nie widać. Ksiądz Marek nie rusza się. Pani Justyno nie widać w ogóle. Pani też nie widać. Nie widać pani Rony.